No i zrobiła nam się na wiosce zima. Na razie śniegu mało. Jutro, pojutrze ma dopiero zacząć padać solidnie. Lód jak widać chwycił. Śnieg na początku, ten który spadł, stopniał. Na razie nic nie będę robił. Najważniejsze, że lód jest w miarę przeźroczysty, więc roślinom się krzywda nie stanie. A po świętach przyjadę podnieść poziom wody od dołu, że tak powiem, napompować powietrza. No, no na, na biegówki to jeszcze za mało. No i jak widać, w przyczepie powyżej zera. W piwnicy nie wiem, nie zaglądałem, ale raczej też, bo tam od kiedy się obsypało ją ziemią, tam jest stale osiem stopni. <clears throat> Sąsiedzi doglądają. Już się umówiłem na kolędowanie z okazji świąt. Oj, pokolędujemy, pokolędujemy tutaj. O, dzisiaj klucze żurawi przelatywały, poza tym nic się nie dzieje. Cisza, spokój. No i tak byle do świąt. A potem się zobaczy.